Cześć, z tej strony Mieszko Służewski, możesz mówić na mnie Manfredi, zapraszam na Brodate Dźwięki. Witam Cię w kolejnym teście harmonijkowym, gdzie będę oceniał harmonijkę w mojej harmieszkowej skali. A co to będzie za instrument? Już nie mogę się doczekać tego testu od długiego czasu, ponieważ będzie to moja ulubiona harmonijka, a przynajmniej do niedawna moja ulubiona harmonijka, czyli Golden Melody. Jest to instrument firmy Hohner. Harmonijka jeszcze zapakowana, nowa, w oryginalnym pudełku, w tonacji C, kupiona specjalnie do testu, nieregulowana w żaden sposób, świeżo przyjechała z fabryki, ze sklepu Tomka Kamińskiego, który bardzo polecam. Nie mam aktualnie żadnych układów z Tomkiem, ale może w przyszłości jakieś będę miał. W każdym razie zobaczmy, czy ta harmonijka jest tak dobra, jak te harmonijki Golden Melody, które mam u siebie, które kupiłem już parę lat temu. No te moje harmonijki są regulowane, już y, trochę na nich gram. Ostatnio akurat zmieniam moje harmonijkowe preferencje, z uwagi na to, że gram coraz więcej w stroju zmniejszonym, a niestety Hohner nie robi harmonijek w stroju zmniejszonym. A bardzo szkoda, bo jakby były Golden Melody w stroju właśnie zmniejszonym, to pewno bym się w takie zaopatrzył. Tak niestety musiałem przesiąść się na Zajdla, który po dłuższym zapoznaniu nie jest wcale taki zły i coraz lepiej mi się na tym gra. No ale zobaczmy, co jest warta harmonika Golden Melody. Pierwszy punkt, pudełko, opakowanie. No, harmonika przyjechała w takim wielkim kartonie. No i akurat co do samego kartonu zewnętrznego, to nie jestem wielkim fanem, bo trzeba to jakoś otworzyć. Do tego marnujemy sporo papieru, więc zachęcam wszystkie firmy, które robią harmoniki, nie róbcie tego, nie marnujmy tyle papieru niepotrzebnie. W środku mamy pudełko, takie plastikowe, standardowe. Co ciekawe, pudełko, mimo że świeżo wyjęte z kartonu, trochę porysowane tutaj z wierzchu. Nie wiem, czy to jeszcze przed zapakowaniem do kartonu. No ja się tym specjalnie też bym nie przejmował, bo to pudełko i tak potem z nami podróżuje. Takie standardowe, plastikowe pudełko. Harmonijka w środku. O, jak się błyszczy. Dawno nie widziałem tak błyszczącego Golden Melody. Tutaj mamy jakiś, jakiś spam od Hohnera. Check out our new website. No, nie będę teraz sprawdzał strony Hohnera. Instrukcja obsługi. Po francusku, po hiszpańsku, po niemiecku i po angielsku. Taką instrukcję dostajemy. Tu widzimy, jak harmonika jest skonstruowana.
Jest jakieś ostrzeżenie nawet. Do not use as a toy. Nie używać jako zabawki. Damn it. Czyli słuchajcie, tutaj w tej instrukcji tu dużo więcej znajdziecie, ale między innymi jest napisane, żeby nie używać tego jako zabawki, więc z instrukcji wywnioskowałem, że harmonijka to bardzo poważna sprawa, więc potraktujmy teraz sprawę poważnie. Ile za pudełko? No, kolor ładny. Tutaj mamy takie plastikowe, trochę badziewne wypełnienie, ale idealnie dopasowane do naszej harmonijki. Prawie idealnie. No za pudełko dam cztery. Nie jest najlepsze, nie jest najgorsze. Idziemy dalej. Czy harmonijka nam stroi? Tutaj warto zaznaczyć, że harmonijki Golden Melody są strojone w stroju yy, równomiernie temperowanym. Co za tym idzie, lepiej brzmią tutaj melodie, tak jak nazwa harmonijki wskazuje, Golden Melody. Granie akordami tutaj już nie brzmi tak dobrze, ponieważ no, ten strój równomiernie temperowany wprowadza pewne zgrzyty, ale zobaczmy, jak to nam stroi. No jak dla mnie nie ma tu się do czego przyczepić. Zobaczmy jeszcze oktawy, bo na oktawach najlepiej słychać, jeśli harmonijka gdzieś nie stroi. Jak dla mnie idealnie, no pięć na pięć. Tamte górne oktawy, delikatne falowanie gdzieś tam weszło, ale to mówię, przy harmonijkach to jest często kwestia temperatury, w której ona leżała, że jest jeszcze nierozgrzana, ponieważ no, harmonijki nie jesteśmy w stanie dostroić przed graniem, więc te minimalne rozbieżności zawsze będą nam się pojawiały i na to nie mamy niestety wpływu, ale nie odbiega to od, od normy. Dla mnie pięć na pięć. Sprawdźmy jeszcze, zagrajmy gamę. No ten trzeci obniżony o cały ton tak trochę był nieczysto, ale to chyba nie jest kwestia harmonijki. Ok, idziemy dalej. Głośność harmonijki. No, zobaczmy. Zrobię krok do tyłu, żeby tutaj nie przesterować dźwięku. No sami możecie ocenić. Wezmę dla porównania inną harmonijkę.
Tutaj Django wydał werdykt. Ja tutaj od dawna to wiem, no harmonijki Golden Melody nie należą do najgłośniejszych, więc jeśli dla Ciebie głośność instrumentu jest wyznacznikiem, chcesz grać na głośnym instrumencie, nie wiem, grasz akustycznie i potrzebujesz, żeby się przebić przez gitarzystę i chór pijanych ludzi na ognisku, to Golden Melody nie jest dla Ciebie, bo to nie jest najgłośniejsza harmonijka świata. Jeśli chodzi o głośność, to bym to w skali od jeden do pięciu ocenił na trzy. Ponieważ no, należy ona do dość cichych harmonijek. Może nie jest aż tak cicha, nie wiem, jak te badziewne Silver Stary czy tego typu harmonijki, ale ma taką zamkniętą konstrukcję i ten dźwięk nie jest taki dźwięczny. Ok, sprawdźmy, jak ta harmonijka reaguje na obniżenia w dolnym rejestrze, na tych niskich kanałach. Czy tu jest szczelnie? No tu jest ładnie. Drugi. Trzeci. No pięć na pięć. Nawet bym dał sześć na pięć, ale to by było poza skalą, więc daję pięć na pięć. Tu jest idealnie, to jest, jeśli chodzi o obniżenia, to jest chyba jedna z najlepszych harmonijek na rynku, przynajmniej moim zdaniem. Fabrycznie oczywiście, ale tutaj nie ma się do czego przyczepić. Te obniżenia zawsze na Golden Melody dobrze mi się grało i dalej mi się dobrze gra. Sprawdźmy obniżenia na wysokich kanałach. No ten dziesiąty moim zdaniem wymaga delikatnej regulacji, no ale nie jest źle, to obniżenie jestem w stanie zagrać. Ono na harmonijce C jest dość piskliwe. Ja też nie jestem mistrzem tych obniżeń na wysokich kanałach, więc trudno traktować mnie jako wyznacznik. Za obniżenia w górnym rejestrze dam tutaj cztery na pięć, bo ten dziesiąty mógłby grać troszkę lepiej. Ale to jest kwestia też doregulowania harmonijki do naszych indywidualnych preferencji. Ok, kolejny punkt w naszej skali. Sprawdźmy, jak ta harmonijka gra overblowy po wyjęciu z pudełka. Aż sam jestem ciekaw, ponieważ gram na tych harmonijkach Golden Melody dość dużo, ale wszystkie mam po regulacji, więc już nawet nie pamiętam, jak one grają overblowy fabrycznie. Te harmonijki słyną z tego, że bardzo dobrze nadają się właśnie do techniki overbending i ciekaw jestem, czy ta technika tutaj zadziała bez regulacji, tak fabrycznie.
No, na szóstym jestem w stanie zagrać ten overblow. Niemniej jednak delikatna regulacja by się przydała, ponieważ nie brzmi on dobrze, to ciężko go utrzymać. No ale jak na harmonijkę fabryczną jest całkiem nieźle. Sprawdźmy piąty. Też jest nieźle. Jak na fabryczny instrument nawet świetnie. No i czwarty. No, na czwartym nie jestem w stanie w ogóle wydobyć tego dźwięku, więc tu bez regulacji się nie obejdzie. Niemniej jednak piąty i szósty po wyjęciu z pudełka działają. cztery na pięć. A nie. Czwarty overblow też działa. Musiałem rozegrać tę harmonijkę. Może kwestia tego, że teraz dużo gram na zajdlach i te golden melody po prostu odzwyczaiłem się od nich trochę. Spróbuję jeszcze raz ten czwarty, ponieważ chyba zweryfikuję moją ocenę tego overblowa. Nie no, za overblowy daję pięć. Jak na fabryczną harmonijkę to powiem, że jest bardzo dobrze. Może minimalnie gorzej niż w modelu Lightning, ale nie zapominajmy, że mówimy o harmonijce za sto czterdzieści złotych, a nie o harmonijce za pięćset złotych. Więc jest trzy razy tańsza, a overblowy działają praktycznie równie dobrze. Zaraz sprawdzimy, jak te overblowy działają po regulacji. Kolejny punkt, czyli wygląd harmonijki. No to jest kwestia bardzo sporna, ponieważ dla jednych te harmonijki są piękne, dla innych są brzydkie. Ten czerwony kolor taki no dość specyficzny, ten kształt tej harmonijki taki inny niż innych harmonijek, niestandardowy. Ja przyznam szczerze, że jeśli chodzi o wygląd, to Golden Melody mi się nigdy nie podobała i za wygląd dam tutaj z czystym sumieniem jeden, ponieważ no, ten kolor <laughs> mógłby być inny. Co do kształtu, to tutaj, tutaj nie mam do, się do czego przyczepić, no ale już nawet wymiana tego korpusu na drewniany znacznie poprawia wygląd tej harmonijki. No to jest brzydka harmonijka. Zresztą porównajcie sobie sami.
Więc jeśli chodzi o wygląd, ja no może nie będę aż tak surowy, dwa na pięć. To jeden na pięć to, to ona aż tak brzydka nie jest, no ale nigdy mi się nie podobał ten wygląd harmonijki. A mimo to przez ponad dziesięć lat była to moja ulubiona harmonijka i najwięcej grałem tak naprawdę na Golden Melody. Co oznacza, że, że tak naprawdę wygląd nie ma znaczenia, mimo że mówią, że faceci to wzrokowcy. Jednak liczy się wnętrze. Powiedzmy teraz kilka słów o podatności tej harmonijki na modyfikację. Nie będę jej modyfikował, ponieważ mam tutaj zmodyfikowaną goldenkę, zresztą zmodyfikowaną przez Pawła Pileckiego, pilnika, który już się tym nie zajmuje, już nie przerabia harmonijek. Mi się jeszcze udało załapać na te czasy, kiedy, kiedy się tym zajmował i robił to świetnie. Wprawdzie ta harmonijka, którą mam, jest w tonacji bez bemolem, więc jest trochę niższa, ale pokażę, jak tutaj gra ta harmonijka zmodyfikowana, overblowy. No tutaj nie ma się do czego przyczepić, wszystkie te overblowy wchodzą jak w masło, bez większych problemów. Nawet overdraw wchodzi, mimo że ta harmonijka nie była regulowana pod overdraw. No i sprawdźmy też te obniżenia w górnym rejestrze. No tutaj na tym dziesiątym nie ma żadnych problemów. Obniżenia tutaj w dolnym rejestrze też grają dużo, dużo lepiej. Moim zdaniem jest to chyba najbardziej podatna na regulację harmonijka, więc tutaj nagnę zasady i za podatność na modyfikację dam sześć na pięć, ponieważ nie spotkałem się jeszcze z tak podatną na modyfikację harmonijką. A trochę ich w swoim życiu zmodyfikowałem, nad kilku modyfikowanych grałem, no i Golden Melody tutaj przoduje. Przedostatni punkt, jak ta harmonijka leży w gębie. No i tutaj również zdania są podzielone, ponieważ wielu harmonikarzy narzeka na to, że płytki stroikowe delikatnie wystają tutaj przed korpus i mówią, że mogą tutaj kaleczyć wargi. Ja osobiście grałem na tych harmonijkach no, latami i nie miałem tego problemu. Mi ta harmonijka idealnie leży tutaj w paszczy.
Jest bardzo szybka, bardzo ładnie się ją tutaj przesuwa. Ma małe otwory, ale to też dla mnie to nigdy nie był problem. W moim odczuciu pięć na pięć, jeśli chodzi o to, jak ona leży w gębie. Ale tak jak mówię, zwracam tu uwagę na tych kilka niuansów, ponieważ to, co mi nie przeszkadza, niektórym harmonikarzom może przeszkadzać, więc jeśli masz tendencję do tego, że nie wiem, masz inny chwyt, nie obejmujesz tak mocno tej harmonijki, tutaj boisz się, że te pokrywy mogą cię kaleczyć, to przyznaję, tak może być. Da się to skorygować, można te pokrywy zeszlifować, można delikatnie poszerzyć otwory w korpusie, tak żeby te pokrywy trochę zsunąć do tyłu. Wiem, że niektórzy to robią, mi to nigdy nie przeszkadzało. No i przechodzimy do ostatniego punktu, brzmienie tej harmonijki. I tutaj znowu wychodzi moja miłość do Golden Melody. To brzmienie jest takie stłumione, ciemne. Ona brzmi bardziej saksofonowo, trochę mniej, trochę mniej piskliwie niż taka standardowa harmonijka przez tą zamkniętą konstrukcję, przez ten swój kształt. No i ja jestem zakochany w tym brzmieniu i jeśli chodzi o brzmienie Golden Melody, to daję tutaj pięć na pięć nawet bez, bez grania, ale jeszcze możesz posłuchać, jak ta harmonika brzmi. Może zagrajmy sobie jakiś utworek. Jak dla mnie zabrzmienie pięć na pięć. Podsumujmy sobie. Ta harmonijka w harmieszkowej skali zdobyła czterdzieści pięć punktów. Jeśli to oglądasz i to ty wymyśliłeś nazwę dla skali oceny harmonijek, harmieszkową skalę, to się przypomnij, to w jakiś sposób cię nagrodzę. Najlepiej napisz do mnie maila na manfredi małpa brodate dźwięki kropka p l. No i jaki jest werdykt? No, to była moja ulubiona harmonijka przez jakieś dziesięć lat. Gdyby była dostępna w stroju zmniejszonym, dalej byłaby moją ulubioną harmonijką. A co ciekawe, zdobyła kilka punktów mniej niż Seydel Lightning, ponieważ Seydel Lightning miał czterdzieści siedem punktów. Po zmianie korpusu na drewniany miałby już tych punktów czterdzieści dziewięć. W momencie, kiedy znalazłem dla niego inne pudełko, byłby harmonijką idealną, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt po modyfikacjach. I aktualnie zostanę przy tej harmonijce, ale to tylko z tego względu, że gram dużo teraz w stroju zmniejszonym, właśnie na modelach Seydla i trochę inaczej gra się na tych stalowych stroikach i zacząłem się już do nich przyzwyczajać, stąd Golden Melody leży mi trochę mniej, ale to jest kwestia przyzwyczajenia. Pewno jakbym miał Golden Melody w stroju zmniejszonym i zaczął grać na tych goldenkach znowu, to bym do tych goldenek wrócił. No i kolejna kwestia, te stalowe stroiki są nie do zajechania, są dużo wytrzymalsze, więc kupujemy harmonijkę raz i mamy ją na lata. Przy Golden Melody mamy stroiki z mosiądzu, więc niestety one z czasem się rozstrajają i to szybciej niż te stalowe stroiki Zajdla. Niemniej jednak jest to świetna harmonijka, tak jak mówię, od ośmiu lat, może dziesięciu, nie wiem, bardzo długo gram głównie na Golden Melody i na pewno nie pozbędę się tych goldenek, które mam, dalej na nich będę grał. Ale jeśli chodzi o tonację C, to już przyzwyczaiłem się do mojego Zajdla, więc tę harmonijkę Golden Melody sprezentuję Weronice. Tyle jeśli chodzi o ten test. Mam nadzieję, że jeśli zastanawiasz się nad Golden Melody, to pomogłem rozwiać Ci wątpliwości. Nie sugeruję kierować się samą oceną punktową, ponieważ ta ocena jest bardzo subiektywna i co dla jednych będzie zaletą, dla innych będzie wadą, chociażby wspomniana głośność. Harmonika nie jest głośna, jednym to przeszkadza, bo chcą mieć głośny instrument, dla innych to nie jest w żadnym wypadku wada, więc lepiej po prostu zbudować sobie własny ogląd, a najlepiej w ogóle samemu przetestować tę harmonijkę, bo moim zdaniem jest świetna i na pewno będę jeszcze grał na Golden Melody. Tyle na dziś. Trzymaj się, cześć. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, zajrzyj koniecznie w link z zagrywkami poniżej, zajrzyj na Patronite'a, tam już się pojawia coraz więcej patronów, za co bardzo mocno dziękuję. Trzymaj się, cześć. Harmonijki, ee, harmonijki w dłoń.